Siema, z tej, z tej strony Mmarcel, dzisiaj gramy próby czasowe. Także zapraszam do łapkowania, do subskrypcji i yy, dzięki, i my już zaczynamy. Gramy oczywiście z Dogerem, jak widzicie. Zapraszam do jego kanału, będzie link w opisie. A my już lecimy do R C Banditos. Jak już to, jak już to oczywiście nastało na to, to będę mówił o coś o premiach. Jest razy trzy na próby czasowe, więc bardzo się opłaca robić. E, poczekaj, Kasper, jeszcze ten nie odpalaj. E, co jeszcze jest? Pr-, e, na co są jeszcze premie? Na... Co, co tam mówisz, Kasper? Na Proto.
No, X osiemdziesiąt Proto.
Na Proto. E,
Jest także przecena na... Z tego, co się nie mylę, to...
na Stromberga. E, czołg R C.
Tak, na Stromberga, na czołga R C i na oczywiście R C Bandito jest pre-, promocja, kosztuje tylko milion.
Ale ten czołg R C jest główny. No, więc się, o, więc się opłaca robić te próby. Jest ale trzy, czyli za próby, za, za takie R C Bandito dostanie się zamiast stu tysięcy trzysta tysięcy, więc my, ja już zaczynam, go.
I dzisiaj... Dzisiaj tak nietypowo, bo robimy to we dwóch.
No jak?
Cisnę za tobą.
Dobra, tu tryhard moda.
Ja rzadko jeżdżę R C Bandito. Jezu, ja nie umiem się jeździć.
Kiedyś w ogóle jechałeś tym?
Nie. Nigdy jakoś nie chciało mi się jeździć.
On, on jest, on jest wkurzający jakby co, on się tak, on się tak odbija. No właśnie, prawie wjechałem.
Wiem, właśnie wiem.
Dobra.
Dobra, ja już się resetuję.
<laughs>
Bo już nie, nie zrobię tego, nie ma szans.
Spoceniec mode. O, przejdziemy koło naszych fajnych furek, najładniejszych na świecie. Jakaś babeczka mi idzie po drodze.
Bo ja zahaczyłem. Bo nigdy jakoś nic nie chciało mi się tego kupować, jeździć. Ja tym razem jest promocja, to sobie tak kupiłem.
Kurwa, panie, za darmo.
Kurde, jak jest takie odliczanie, nie? To ja mam wrażenie, że jak kliknę, y, kiedy minie czas, to będę miał ten boosta jak na wyścigach.
No. <laughs> A ja tak nie mam. Ale dobra.
Nie wiem, ale ja, nie wiem czemu, ale ja tak mam.
Dobra. Może, może za pierwszym razem się uda w końcu. Aha! Fajna gra, fajna gra!
O, nasze furki.
<clears throat> Mm, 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 mm. Nie chcę mi się tego powtarzać.
Ale mnie zarzuciło. Ja w ogóle tutaj po, na dwóch kołach jeżdżę, jak zakręcam.
Aha! Fajna gra. Dobra, to już mogę resetować. A, przy resetowaniu trzymajcie S H. Już to powtarzałem, ale m-, powiem to jeszcze trzeci raz. Dobra, przytrzymaj się S H, jak resetujesz.
Czemu?
<clears throat> Bo jest łatwiej, zobaczysz se. Jak się skujesz, to przytrzymaj S H i wtedy. I wtedy se zobacz, jaka jest różnica.
A zrespi mnie od razu na R C Bandito.
Tak. Zamiast tam iść i się, wiesz, tracić sekundy życia. <laughs>
<laughs> Jezu, ja tutaj, chłopie, ty wiesz, jakie ja kasy tu walę.
<clears throat> Dobra, full skupionko. Nie chcę.
Dobra, nie zdążę.
W ogóle powiem wam tak, mia miała, niby miała być próba czasowa na motor, a znaczy no, to na te pojazdy zwykłe, nie R C, że niby zja... Aha, fajna gra, że z Chiliad niby, ale jednak nie ma. Jest tartak, który też jest nieco, nieco trudny, <clears throat> także zobaczymy, jak nam to pójdzie z tym tartakiem.
Oczywiście Shoteiro pewnie, nie?
No ta.
Będzie odpalane.
Też myślałem, że Shotaro, ale Shota, znaczy, że Hakuchu, ale Shotaro jest chyba szybsze.
No bo jest.
Aha, fajna gra.
Ja nie...
Kurwa.
Ja nawet nie kojarzę takiego miejsca jak ten cały tartak.
A ten... Aha, dobra, bo ty nie grałeś fabułki. Jak masz kasino i sprzedajesz. <clears throat>
Wkurzający jest ten R C Bandito, bo ja nim...
Dobra, za drugim razem. Essa.
Ja teraz trzeci ją próbę mam.
No. Także już idę do furki. <clears throat> Chodzi o to, że ten tartak to jest tam, jak masz... Jak yy, d-, kupcowi z, yy, z napadu na kasino, co nie? To tam masz taki tartak.
No.
Są trzy. Jest Paleto Bay? No, to to jest tam.
A, dobra, wiem, wiem. Tam w Paleto Bay to jest?
Tak. Znaczy nie, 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 w tartaku.
Dobra.
Zobaczysz. Także no Kasper, Kasper to przejdzie, a my już się widzimy po cięciu tam na miejscu, na drugiej próbie czasowej. Także już, także ja już dojeżdżam do Shotaro. Jakby co, to Doger się popłakał i <laughs> R C Bandito <laughs> i ma focha, bo nie umie jeździć. Ale my jestem kozak i robimy to. Dobra, wysiadka. Bierzemy Shotaro. <clears throat> Mechanik. Gdzie go mam? A tutaj. Shotaro. Oczywiście biorę strój na Shotaro, bo to jest o wiele lepsze. Gdzie to było? Linia śmiercia. No i go. Także my już lecimy. No, już sztaro zapomniałem wziąć. <clears throat> Dobra. Cyk, wsiadamy. Jakaś muzyczka w radiu, jakaś... Weź, palgumsko.
Gdzie to trzeba dojechać? Łopanie. Dobra, ja, ja wiem, jak to zrobić. Już widziałem, jak to robią inni. Odgapię od nich, jak to mówią, jak to mówi się na YouTubie. Go. Mm. Aha! Zajebista. <clears throat> Jeszcze pewnie nie wsiądę, co nie? Nie wsiądę. Dobra, wsiadłem. Czyli restowanko. Kocham te próby na te Shotaro, kocham. A, kurwa! Nie, dobra. Miałem nie przeklinać, ale się nie da. <laughs> Go. O, brawo. Aha, kurwa. <sighs> Jej. Moja ulubiona próba. No, no wre... O, brawo. Dobra, teraz na shifcie. Kurwa, jeszcze czekam, aż będzie ciapciąg. Ciapciąg. To się będzie... Coś tak... No. Zaproszę. Jeszcze na moście pewnie będzie. Dobra. <clears throat> Go, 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 go. Lecimy. Full skupionko. Znaczy się nie ma żadnego. A! Zajebiście. Wy... Kur... Nie, zajebi... Zajebiście. Zajebista gra. No to kurwa, ja straciłem. Ech, kocham pociągi w tej grze. Lecisz! Go, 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 go. To jest zjazd. Kur... nie! Aha. Ech, jak ja kocham tą grę. Także reset, już lecimy. Dziękuję. I lecimy drugi raz. Znaczy jaki drugi? Trzeci już. Go. <clears throat> Dobra.
No i lecimy. Proszę teraz bez, bez pociągu, bez pociągu, proszę. O, dobrze, pierwszy most. Drugi też proszę bez pociągu. Dobrze, jest git, jest git. Jeszcze, jeszcze tamten most i będzie wszystko git, proszę. Ten i ten i ten ostatni most. Proszę. Dobra. Ten nie przejechany. Ten przejechany. Dobra, tu, tu już, no, tu, tu już jest git, jak jestem tutaj. Teraz muszę potryhardować. Aha! Ko- kocham tą grę. Dobra. Lecimy dalej. Kamienie! Wypad. Kurwa, zajebiście. Jezu! Jaka ta gra jest gównem. Aha. A teraz pociąg gdzie będzie? Bo też chcę pociągu. Też chcę pociąga. <clears throat> Dobra. Lecimy jak menel w tym moście. Czy no, tunelu bardziej. O, tu jest most. Zastanawiam się, co ja powiedziałem wreszcie. O, spadochron. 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 Dobra. <clears throat> Też myślałem o Hakuchu, żeby to wziąć, ale Shotaro jest szybszy, a Hakuchu Drag nie mam. Bo to jest gówno. Dobra, dobra, dobra. Go, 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 bez pociągu, proszę.
Gdzie, gdzie ty zjechać? Tutaj, co nie? Tutaj. Tak, tutaj. A kaktus? Mój ulubiony. Dla swojego dla bezpieczeństwa tędy! Co ja robię? Minu... czterdzieści pięć sekund. No nie ma opcji, czekajcie, jeszcze raz. Lecimy, lecimy. Go! Lecisz! Co ja robię? Kur, takie ładne, tak ładnie! Jezu! No panie, proszę. Już po czasie, nie ma opcji. Albo, albo! Jest! Ha! Wywaliłem się na gpiry, jeszcze to zaliczyłem. Dobra, jestem najlepszy. Także tym akcentem kończymy ten dzisiejsze mordęgi z tymi próby czasa-, próby, czy próbami czasowymi. Oczywiście zapraszam do kanału Dogera, będzie link w opisie. <laughs> Się zrage'ował chłopak. Także kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Cześć.